W zeszłym odcinku e, mówiłem i pokazywałem jedną właśnie z pozycji Qigongu, nazwijmy to statycznego. No, a jest też cała klasa oczywiście Qigongów, w których się ruszamy. I nazywa się to często Qigongiem dynamicznym. No tutaj często to słowo dynamiczne powinno być rozumiane w kategoriach Qigongu świadomego, wolnego raczej ruchu. Także, ale używa się tego słowa dynamiczne tylko po to, żeby rozróżnić, że jest to ruch zewnętrzny. I może zobaczmy sobie jedno takie ćwiczenie, które nazywa się Smok i Tygrys spotykają się. To akurat a w całej w kosmologii, mitologii chińskiej mamy smok, który jest zwykle na wschodzie, jest zielony, stowarzyszony właśnie z naszą wątrobą, a z kolei tygrys na wschodzie, kolor biały, stowarzyszony z naszymi płucami. Tutaj jest ćwiczenie, które jak będziemy wykonywali. No zaraz może sobie na szybko przyjmijmy taką postawę stojącą, stopy równolegle i umieśćmy obie dłonie na początku naprzeciwko tutaj siebie, do siebie i jednocześnie na wysokości mniej więcej splotu słonecznego, czyli tutaj tak troszeczkę dołu mostka, mniej więcej na tej wysokości. I teraz będziemy, zanim u, będziemy się poruszali jeszcze nogami, będziemy robili tego typu ruch. Także jedna z rąk symbolizuje smoka, druga z rąk symbolizuje tygrysa i robimy ruch, w którym dłonie cały czas są naprzeciwko siebie. Czyli są na jednym poziomie. Także widzicie, jednocześnie palce skierowane są do przodu, także jeżeli się rozchodzą, to nie w ten sposób. Także mamy dłonie naprzeciwko siebie. I teraz odczucie i wizualizacja jest, że jak rozciągamy, tak jakbyśmy mieli każdy palec każdej ręki jest połączony z drugim taką nicią, którą jakbyśmy wolniutko rozchylali na boki. A z kolei jak wracamy, to środki, tutaj te punkty nasze Laogong, tutaj tak jakbyśmy mieli taki balon, który ściskamy. Czyli odczucie jest inne, kiedy i koncentracja, i wizualizacja jest inne, jak rozkładamy w ten sposób ręce, a z kolei jak ściągamy, to bardziej tak jakbyśmy lekko kompresowali, bardziej ściskali taki duży balon, ale tak lekko. Dobrze? Także to jest ruch rąk. Czyli mamy wdech, wydech. I wolno. Wdech, Wydech. I teraz ten sam ruch będziemy wykonywali, kiedy przyjmiemy pozycję trochę szerszą niż powiedzmy sobie na półtorej, dwa razy szerokości naszych bioder czy ramion i w tej pozycji, jak przyjmiemy tę pozycję, to będziemy przy wydechu schodzimy w dół, przy wdechu idziemy do góry. Jak wygląda praca nóg? Praca nóg jest taka, że tutaj otwieramy bardziej, prawda? Czyli nie robimy tak jak zejścia, tylko tu mamy otwarcie. Z drugiej strony też dbamy o to, żeby ten ruch był w pionie. Cały czas tułów jest w pionie. Jak schodzimy, w pionie, prawda? I tutaj też nie, nie robimy czegoś takiego, dobrze? Także teraz łączymy te dwa ruchy. Także stoimy w tej pozycji. Załóżmy, że to jest pozycja wyjściowa. Tutaj zróbmy wdech, wydech, wdech, wydech. Tu się nie śpieszymy, wolno właśnie. Zwracamy uwagę, można nawet przymknąć oczy, żeby tak odczuć połączenia palców rąk, a jednocześnie potem tak jakbyśmy taki balon kompresowali między dłońmi. I znowu takie ćwiczenie byśmy robili pięć, dziesięć, piętnaście minut cały czas. Także są to ćwiczenia, ale jak zaczniecie, wejdziecie na tą ścieżkę Qigongu, zobaczycie, że jest tu bardzo wiele elementów. Ja to tak teraz troszkę upraszczam, ale te różne odczucia się zaczną pojawiać. One również są bardzo dobre zdrowotnie. Akurat tutaj już tak wspominałem trochę i o symbolizmie, ale jednocześnie widzicie, że ten ruch rąk jest właśnie na poziomie, tam gdzie jest wątroba, poziomie też płuc, dołu płuc, tam gdzie mamy również żołądek, tam gdzie mamy śledzione. Także tutaj ten cały ruch również aktywizuje tą środkową część naszych narządów wewnętrznych. Wydech, wdech. Normalnie robilibyśmy to nawet jeszcze wolniej, tylko mamy tutaj krótkie odcinki, więc robię to trochę szybciej. Wydech, wdech. No i tak jak spróbujecie i nawet nastawicie sobie jakiś stoper, nawet na pięć minut, to zobaczycie, że jest to również ćwiczenie, które no troszkę jednak wymaga pewnej takiej sprawności, ale jak bardziej będziecie rozluźnieni, tym będzie łatwiej to ćwiczenie zrobić, a jednocześnie wtedy łatwiej się skupić na tych odczuciach wewnętrznych. I wtedy po takich ćwiczeniach bardzo często robimy takie zamknięcie, tak jakbyśmy brali, czerpali taką energię hen, hen z kosmosu i potem aa, brali taki energetyczny prysznic. Często po tych ćwiczeniach również przyjmuje się taką pozycję skrzyżowanych tutaj dłoni, żeby te wszystkie tam energie sobie sprowadzić właśnie tutaj do dantianu, a jednocześnie tak się scentrować właśnie. Tu mamy to nasze centrum, również i środek ciężkości. Troszkę właśnie pooddychać, także już tutaj no jest to przykład takiego troszkę bardziej zaawansowanego ćwiczenia. Także mieliśmy w poprzednim odcinku przykład właśnie ćwiczeń statycznych. Tutaj mamy przykład ćwiczeń no, dynamicznych, ruchowych. No i zapraszam Was teraz już na ostatni odcinek, dziesiąty z tej serii.